Że jej plecy nie bolą od takich dużych... co? Już nagrywamy? Seria Twierdza towarzyszyła mi od początku mojej przygody z grami, a wydana w dwa tysiące pierwszym roku jedynka była moim pierwszym poważnym spotkaniem ze strategiami czasu rzeczywistego. Gatunkiem, w którym się zakochałem, podobnie zresztą jak w całej serii Stronghold. Po cudownej jedynce i nastawionym na wieloosobowe potyczki krzyżowcu, w dwa tysiące piątym roku studio Firefly pokazało światu pierwszą trójwymiarową odsłonę Twierdzę dwa. Nie była to gra idealna i sam nie do końca polubiłem się z niektórymi jej pomysłami. Czuć jednak, że w tę produkcję włożono serce, rozbudowano znany koncept, o wiele nowych mechanizmów rozgrywki, a pełne trójwymiarowe środowisko pozwoliło na zabawę formułą, jak chociażby skromne przerywniki filmowe na silniku gry. Twierdza dwa oraz wydany niewiele później spin-off, jakim były Legendy, nie zabiły apetytu graczy. Ci wciąż mieli chrapkę siąść do stołu, by delektować się nową, dużą odsłoną.
Witaj w twierdzy trzy, mój panie.
O ja pierdzielę. Co poszło nie tak, że ponad czternaście lat po premierze ta gra zebrała tylko trzydzieści procent pozytywnych opinii na Steamie? Cześć wam, jestem Kairos i dziś porozmawiamy o stworzonej przez studio Firefly Twierdzy trzy, wydanej w dwa tysiące jedenastym roku, którą gracze nie zapamiętali jako dobrą grę. Zresztą przy okazji swojej premiery nie zebrała ona zbyt pozytywnych opinii społeczności. Czy jednak nie potraktowano jej zbyt surowo? <laughs> Nie, to naprawdę jest słaba gra. Dawno nie grałem w nic tak złego, że nawet już piętnastoletni ja dał wyraz swojego niezadowolenia, zostawiając negatywną recenzję na Steam w dwa tysiące czternastym roku. I nie chodzi nawet o to, że jest to gra zabugowana czy niestabilna technicznie, z którą zdarzy się, że odwiedzisz pulpit. Nie chodzi nawet o całkowicie zepsutą ekonomię, najgłupszą sztuczną inteligencję w historii serii, czy tragiczny balans jednostek. Bowiem Twierdza trzy wyciera sobie mordę dorobkiem pierwszej odsłony. Tę produkcję można najprościej podsumować jak sytuację, w której prawa do twojego ulubionego I P wykupuje jakaś korporacja i tworzy bezduszny sequel, zupełnie nie rozumiejąc materiału źródłowego. Twierdza trzy pokazała nam jednak, że sami ojcowie serii nie rozumieją ducha oryginału.
Dziesięć lat temu mógłbym być naprawdę dobrym królem dla tej krainy. Byłbym sprawiedliwym władcą. Byłbym, gdyby on mnie nie zabił.
Trójka przenosi nas bowiem dziesięć lat w przyszłość po wydarzeniach przedstawionych w pierwszej odsłonie, w której ratowaliśmy kraj przed tyranią wilka oraz jego popleczników.
Tak, wtedy byłbym dobrym królem.
Jak się jednak okazuje...
Somehow Palpatine returned.
Nie żartuję. To dosłownie ta sama sytuacja, co w nowej trylogii Gwiezdnych Wojen od Disneya. Przebicie wilka mieczem i zrzucenie go z wieży nie wystarczyło, by pozbyć się tego jegomościa raz a porządnie.
Oszukał śmierć, wlizał rany i po dekadzie przygotowań powrócił, by zemścić się. W tym celu zgromadził nowych popleczników, trzech bękartów szczura Depus, dwóch pulchnych synów wieprza oraz szakala. Kim jest kurwa szakal? Nie wiem. A cała narracja w grze prowadzona jest w taki sposób, by gracz się w tym połapał bez trudu. Szakal? Haha! Wszyscy znają szakala! Kurde, gdyby tylko istniał inny, znany już w serii protagonista, do którego można byłoby nawiązać. Kurde, no ciekawe, gdzie on się może ukrywać. Każdą z misji w kampanii poprzedza zestaw czarno-białych rycin, a konkretny bohater pełni rolę narratora i wprowadza nas do danego zadania. Wiecie, taka fabularyzowana prezentacja z PowerPointa. I tu musimy zrobić małą podróż w czasie. W pierwszej twierdzy to ty byłeś głównym bohaterem. Ty, drogi graczu. To bezpośrednio do ciebie zwracały się postacie podczas przerywników filmowych, pozwalając wczuć się w rolę tego chłopca, któremu zabito ojca, najwierniejszego z popleczników króla. Do tej pory twierdza z dwa tysiące pierwszego roku to absolutnie jedna z moich ulubionych gier pod kątem prowadzonej narracji i ogólnej atmosfery. Dostaliśmy bowiem świetne, renderowane wizerunki bohaterów przy ognisku czy w zamku wilka, każda z postaci z własną historią i charakterem, a wszystko domknięte klamrą genialnego polskiego dubbingu, który w moim odczuciu bije o głowę oryginalne angielskie udźwiękowienie. Historię w pierwszej twierdzy śledzi się wręcz cudownie. W trzeciej odsłonie całkowicie brak tej magii. Ryciny nie pokazują nam już bohaterów w pełnej okazałości i trudno czuć do nich jakiekolwiek przywiązanie. To zwykły kontur, który jest ci całkowicie obojętny i część z bohaterów wyręcza lektor, zatem tym bardziej są jedynie ulotnym tłem. Nawet w pewnym momencie rozgrywki sam wilk przemawia nagle innym głosem.
Szakal twierdził, że powinni umrzeć, ale nie pozwoliłem na to. Miałem lepszy plan.
Kazałem mu wyruszyć z wieprzami i ich armiami, aby zaatakować nową armię wroga teraz.
Przy tym w samej narracji nastąpił zwrot o sto osiemdziesiąt stopni. Już nie jesteś głównym bohaterem. Znany z pierwszej twierdzy młodzieniec, który zakończył tyranię wilka, dostał swój własny wizerunek i głos. Ty jako gracz jesteś jedynie obserwatorem prezentowanych wydarzeń, co naturalnie nie działa na korzyść jakiejkolwiek immersji. Nie wspominając, że podczas prezentowanej historii bohaterowie jak mantrę powtarzają teksty, ledwie uszliśmy z życiem, inne uciekaliśmy ile sił w nogach, wywierając na grającym sztuczną presję, jaki to nasz wróg nie jest straszny oraz potężny, mimo że podczas samej rozgrywki wywołuje on w nas raczej politowanie. Fabuła w Twierdzy trzy jest wyjątkowo sztuczna, na co ty gracz słusznie reagujesz z obojętnieniem. Szczególnie gdy pojawiają się takie kwiatki jak zabójstwo króla w jednym z zadań, by nagle ten misję później przyjechał z wizytą w ramach eventu dającego bonus do popularności.
Król przyjeżdża z wizytą, panie. Jakie to ekscytujące!
Kolejnym świetnym elementem jest zakończenie gry, ale tę bombę zostawię na później. Jedyne, co można uznać za plus, to pełną polską lokalizację. Głosy bohaterów są całkiem niezłe. Jednakże mało który chłop przemawia, gdy na niego klikniemy w trakcie gry, a nawet jeśli, to jest to w kółko głos tego samego aktora dubbingowego.
Te porcje są za małe. Chcemy więcej.
Wisienką na torcie tematu udźwiękowienia niech będzie muzyka. Twierdza trzy posiada kilka nowych kawałków, a przy tym wykorzystuje muzykę z poprzednich odsłon, czyli jedynki, krzyżowca czy dwójki. Okej, mały recykling nie jest zły, szczególnie jeśli te utwory są mądrze zaimplementowane. Niestety trójka korzysta z nich bezrefleksyjnie, jako integralny element całego soundtracku, a mając na uwadze jakość omawianej dzisiaj gry, tego słucha się zwyczajnie źle. To jak słuchanie swojej ulubionej piosenki z małego trzeszczącego głośniczka podczas leczenia kanałowego i to bez znieczulenia. Przyjemność to żadna. Chcemy być pewni, że fani otrzymają grę, jakiej chcą i na jaką zasługują, chociaż niektórzy mogą poczuć się rozczarowani, że gra nie ukaże się tak szybko, jak się spodziewali. Jesteśmy przekonani, iż nie zawiodą się nowymi elementami, jakie wprowadzamy do serii, oświadczył w komunikacie prasowym projektant Twierdzy trzy Simon Bradbury. Ten cytat pojawił się w opublikowanym w marcu dwa tysiące jedenastego roku artykule w serwisie Gry Online. Jego autor wskazał, że Firefly tworzy trójkę z dużym rozmachem, co przekracza możliwości samego studia, a intencją jest stworzyć najlepszą dotychczas odsłonę naszego ulubionego Castle Buildera. Przede wszystkim Twierdzę trzy stworzono na znanym z Settlersów siedem silniku Vision, w tym zaimplementowano takie systemy jak Path Engine do wyszukiwania tras przez postacie, choć kmiecie i tak potrafią zaciąć się całkowicie i nie chcieć pracować, a jednostki utknąć na dobre w jakimś elemencie otoczenia, oraz system Havok do symulowania fizyki, która to bardziej bawi niż wywołuje opad szczęki. Nie zabrakło również realistycznego oświetlenia, w tym symulowania dnia oraz nocy, co miało być o tyle innowacyjne, że po zmroku tworzy naturalną mgłę wojny. Nocne oblężenia przydają serii Twierdza nowego, dramatycznego wymiaru, głosi napis z tyłu pudełka. A dramatycznie to ja się kuźwa czułem grając w tę grę. Wszystkie te nowinki techniczne, którymi reklamowała się Twierdza trzy, faktycznie nie brzmią źle. A i sama gra wizualnie prezentuje się nieźle. Tylko że skupiając się na tych wszystkich technicznych nowinkach, zapomniano o najważniejszym. Dobrej fabule, która była fundamentem pierwszej twierdzy, oraz dopracowanym gameplayu, by gra nie sprawiała wrażenia pisanej w pośpiechu na kolanie. A ta sytuacja przypomina mi trochę inną grę. Zdecydowanie coś z tymi trójkami jest nie tak. O matko, co w tej grze poszło źle? Łatwiej będzie odpowiedzieć, co poszło dobrze, a nie byłaby to długa rozmowa. Przede wszystkim Twierdza trzy posiada najmniejszą liczbę funkcji w historii całej serii. Zapomnijcie o potyczkach z botami. W grze w obecnej Steamowej wersji brakuje również edytora poziomów. Do naszej dyspozycji pozostają trzy kampanie. Jedyny interesujący punkt programu, choć to stwierdzenie i tak jest sporym nadużyciem. Militarna, czyli kontynuacja historii pierwszej twierdzy, ekonomiczna, stanowiąca jej do uzupełnienie, oraz Czarnego Kostura, jednego z pobocznych bohaterów, o którym zapomina się kilka sekund po jego pierwszej prezentacji w grze. Masochistom pozostaje jeszcze swobodne budowanie, zabawa przy historycznych oblężeniach, czy rozegranie dosłownie trzech mapek społeczności I na więcej nie licz. Z czego jedna to świetny test wydajności twojego komputera, bo nasza gra nie należy do najlepiej zoptymalizowanych, gdyż twórcy uparli się na nowy i mało znany sobie silnik Settlersów siedem, a ta niedojrzała wówczas technologia wymagała ciągłych poprawek, czego dowiadujemy się z wywiadu z Simonem Bradbury w serwisie Stronghold Heaven. Druga z mapek społeczności z kolei nie generuje przeciwników i można podziwiać całkiem niezły zamek. Zdecydowanie lepszy niż to, co pokazali twórcy w toku głównej fabuły, bo naprawdę nie ma tam na czym zawiesić oka. Prezentowane zamki są zwyczajnie brzydkie, to w większości gołe mury z symboliczną liczbą zabudowań, ale spokojnie, do tematu stawiania budynków jeszcze wrócimy i się podenerwujemy. A może tryb wieloosobowy? Słusznie świeci on pustkami, jednak jeden jego aspekt urzekł mnie najbardziej. Ustawienie limitu jednostek. Maksymalnie sto pięćdziesiąt na gracza przy stu dwudziestu pięciu budynkach. Oj tak, wodotryski graficzne w R T S-ie tego kalibru zdecydowanie były warte tak komicznie niskie liczby wojaków na polu bitwy. O zabudowaniach nie mówiąc. Naprawdę nie chciałem podchodzić uprzedzony do tej gry. Zupełnie nic na jej temat nie czytałem, żeby nie wyrobić sobie żadnej wstępnej opinii. W głowie miałem tylko swoje mgliste wspomnienia, gdy zagrałem w nią po raz pierwszy i ostatni raz w dwa tysiące czternastym roku. Pierwsze odpalenie kampanii militarnej w teraźniejszości zakończyło się moją wizytą na pulpicie. Kolejna próba zaoferowała mi na start jednostki w T-Posie. W tym momencie już wiedziałem, że to będzie świetna przygoda, bowiem szakal, najbardziej futrzasty z pupilków wilka, zaatakował nasze włości. Kto? No szakal! Wszyscy znają szakala. Naszym celem zostaje wyprowadzenie z zamku Lady Katarzynę, siostrę naszego króla. I już pierwsza misja udowodniła mi jedno. Jak ślamazarna jest to gra, a beznadziejna responsywność jednostek to zaledwie początek brodzenia po łokcie w gównie, jakim jest Twierdza trzy. Całe szczęście mamy trzy tryby przyspieszenia czasu. Bez tej funkcji chyba nie dałbym rady ukończyć tej gry, bowiem deweloperzy jeszcze bardziej uzależnili prędkość przybywania mieszkańców do zamku od wskaźnika popularności i przy domyślnej prędkości gry na tylko jednego kmiecia przyjdzie nam czekać nawet dziesięć sekund, co całkowicie zabija optymalne tempo rozgrywki i ta zwyczajnie nudzi. Nie wspominając, że popularność to bardzo krnąbrna kochanka.
Płoną nasze budynki, panie. Wściekłe niedźwiedzie odstraszają chłopów, panie. Wróg nas atakuje. Jesteśmy atakowani. Niedźwiedź sieje zamęt w wiosce. Król przyjeżdża z wizytą, panie. Jakie to ekscytujące.
Twórcy za cel postawili sobie ciągłe bombardowanie grającego wpływającymi na popularność wydarzeniami, jak wizyta króla nieboszczyka, pasterze, którzy gubią owce, pożary, wilki, wesela i inne dziadostwo. Na zadowolenie chłopów wpływa nawet deszcz albo ładny dzień.
<laughs> Zamek jest wspaniały, wasza wysokość. Zaraz zwiedzę go dokładnie. <laughs>
Twoja popularność spada.
Po namyśle jednak podoba mi się zamek za wzgórzem.
Okej, okej. Co powiesz na dwie msze w ciągu dnia zamiast jednej i do zapasów żywności dorzucam ser.
Mój panie, jak już mówiłem, zamek jest wspaniały, zaraz zwiedzę go dokładnie. <laughs>
<laughs> Mój panie, mój panie, pasterze gubią nasze owce. Jednak wypierdalam. Losowość tego systemu w połączeniu z zepsutą ekonomią, o czym za chwilę, sprawia, że popularność jest chaotyczna i trudno utrzymać ją na jakimkolwiek optymalnym poziomie. Częstotliwość wydarzeń, które na nią wpływają, jest zwyczajnie zbyt wysoka i zamiast być takim, wiecie, miłym urozmaiceniem rozgrywki, jest to zwyczajnie irytujące. Podobnie zresztą jak cała ekonomia gry. Zapomnijcie o sprzedaży nadwyżki towarów. Przeliczniki to nieśmieszny żart, a drewno jest komicznie drogie w porównaniu do broni dla naszych żołnierzy. W Twierdzy trzy jedynym sensownym źródłem pozyskiwania złota są wysokie podatki. Jednocześnie im nasz zamek będzie liczył więcej mieszkańców, tym proporcjonalnie trudniej utrzymać pozytywną popularność, bo co rusz będzie brakować żywności, piwa czy świec. Szybko oduczyłem się stawiać duży zamek i szukałem dobrego balansu, tworząc mniejszą ekonomię. Zresztą sama wydajność budynków produkujących towary stoi na słabym poziomie i naprawdę ciężko wyczuć, ile konkretnych budynków trzeba postawić do zoptymalizowania produkcji. Nie jest to bowiem tak przejrzyste jak w klasycznych odsłonach. Jak zatem uzyskać dobry balans całej ekonomii? Wysokie podatki i zabawa ich natężeniem, gdy wyskoczy pozytywny bądź negatywny event, co jak wiemy zdarza się cholernie często. Gdy ludzie zbyt wolno przybywają do zamku, redukujemy wysokość podatków, by pojawiali się co dwie sekundy, a nie dziesięć i opcjonalnie podkręcamy prędkość całej gry do maksimum, by nie zanudzić się na śmierć. I tak właśnie przechodziłem całą kampanię ekonomiczną i większość militarnej na speedrunie, bo naprawdę spora część gameplayu Twierdzy trzy polega tak naprawdę na czekaniu. I nieraz zdarzyło mi się odejść od komputera, zostawiając odpaloną grę na pełnej prędkości, by nalać sobie picia czy skoczyć do toalety. Przy tym produkcja broni w tej grze nie ma sensu. Kmieci lepiej wysłać na przykład do warzenia piwa, a brakujący oręż i pancerze kupować wedle potrzeby, co wychodzi wyjątkowo tanio w porównaniu do innych odsłon serii. A w Twierdzy trzy otrzymaliśmy dostęp do dziewięciu jednostek, przy czym całą grę można wygrać przy pomocy albo łuczników upchanych w jednym miejscu, by kosili zastępy durnego A I, bądź posyłać całe hordy zakutych w blachy rycerzy. Jednocześnie nasi strzelcy są całkowicie nieudolni podczas oblężeń. Samodzielnie i na wyczucie musimy podbiegać nimi pod mury wrogiego zamku, by mogli atakować wroga, a zdarzy się nieraz, że jak cepy będą podbiegać pod same blanki, by dopiero oddać strzał. Problemem jest przy tym dziwna skala budowli. Niektóre obiekty są gigantyczne, szczególnie wieże, które zwiększają skuteczność zasięgu łuczników do tego stopnia, że atakujący praktycznie jest bez szans. A co z katapultami?
No cóż, mają żałośnie krótki zasięg strzału i rozlatują się, nim wystrzelą kamulec. Jedynie trebusz daje cię szansę na wygraną i z kolei nierówną przewagę, tym razem atakującemu, gdy z bezpiecznej odległości kruszy on zabudowania zamku wroga, by te mogły bardzo widowiskowo znikać wraz z kawałkami przylegającego muru. Tak, system zniszczeń w Twierdzy trzy jest paskudny i najgorszemu wrogowi nie życzę przeprowadzać oblężeń w tej grze. Przy tym niemal fizyczny ból sprawiało mi sterowanie knechtami, odpowiednikiem włóczników z poprzednich odsłon. Ta jednostka otrzymała możliwość miotania włócznią, a w zamian jej mobilność ograniczono do poziomu zbrojnego, czyniąc ją totalnie bezużytecznym kawałkiem mięsa. Wspomniałem, że wszystkie jednostki w grze tłuką się między sobą naprawdę długo? Mają naprawdę wysoki współczynnik zdrowia przy niskich obrażeniach zadawanych na sekundę w porównaniu do jednostek z poprzednich odsłon. Jednocześnie nim zaczną robić sobie krzywdę, musi załadować im się animacja, co trwa dłuższą chwilę. Jest to kolejna wspaniała cecha Twierdzy trzy, która przekłada się na jej ogólną ślamazarność i zwykłe marnowanie czasu gracza. Nasi żołnierze sami palcem do dupy nie trafią i przy ustawieniu postawy agresywnej potrafią stać w miejscu jak widły w gnoju. Nawet durne balisty na murach muszą być zarządzane ręcznie, gdyż nie będą atakować najbliższego wroga automatycznie. Świetną cechą pierwszej twierdzy było dawkowanie nowych elementów rozgrywki, które wpisywały się bezpośrednio w fabułę. Choćby w jednej misji mnich wprost mówi nam, że przekłada w nasze ręce plany kuszy i od kolejnego zadania mogliśmy szkolić kuszników. Innymi słowy, otrzymywaliśmy dostęp do nowego budynku czy jednostki, a struktura rozgrywki wymuszała na nas często wykorzystanie świeżo otrzymanej nowości w praktyce. Oczywiście taki zabieg wymaga odpowiedniego zaprojektowania mapy czy misji, by grający mógł wykorzystać znane już sobie rozwiązania i przy okazji nauczyć się czegoś nowego. Twierdza trzy za to mówi ci pierdol się. W jednym zadaniu mogłeś zacząć szkolić łuczników, w kolejnym ta możliwość jest ci zabierana. I taka rotacja w dostępnych budynkach czy jednostkach zdarza się niemal co misję i nie wiadomo dlaczego. Pierwsza twierdza pewne ograniczenia uzasadniała fabularnie. Trójka nawet nie próbuje. To zwyczajnie jeden z najbardziej lamerskich sposobów podkręcania trudności gry, a wisienką na tym beznadziejnym torcie jest nawet brak możliwości stawiania murów w niektórych misjach wymagających od nas obrony zamku. Przy tym wszelkie nowości wprowadzane już w toku danej misji nie są ci jakkolwiek wyjaśniane. Okej, czasem lektor wspomni o tym, że w tej misji warto zająć się produkcją piwa, albo takową informację znajdziesz w podpowiedzi. I tylko tyle. Twierdza z dwa tysiące pierwszego roku po kolei uczyła cię każdej z jednostek, by w praktyce przetestować sobie, czy miło ci się klika. Trójka ponownie macie gdzieś. Choćby w tej odsłonie zadebiutował tak zwany zwiadowca, którego możesz całkowicie przegapić i w toku całej rozgrywki nie ma żadnej fabularnej wzmianki na jego temat, ani sytuacji, w której gra choć minimalnie zasugerowałaby: hej, poklikaj sobie tym chłopkiem, bo w tej misji będzie przydatny. Inną nowością jest wprowadzenie mgły wojny. Część misji rozgrywać będzie się w nocy, a mapa widoczna będzie dla nas wyłącznie w obrębie jednostek oraz budynków. Brzmi fajnie?
No w sumie tak. W praktyce jest to tylko jedno wielkie źródło irytacji, gdy raz za razem wróg będzie prowadził ostrzał z ciemności, a ty na pałę wodzisz jednostkami po mapie, by dowiedzieć się, gdzie kto się chowa. Kolejne marudzenie z mojej strony, tym razem takie drobne. By wyszkolić część jednostek, to tak jak w Twierdzy dwa, potrzebować będziemy honoru, którego punkty obok złota i broni też się na chłopa zużyją. Honor zdobywamy odprawiając uczty. Tyle że o ile w drugiej odsłonie był to faktyczny obiadek z pięknymi paniami, tak w trójce bezpłciowo klikamy wypraw ucztę i od razu otrzymujemy honor. Eee, szkoda gadać. Oglądając Twierdzę trzy z boku można odnieść wrażenie, że to całkiem fajna zabawa. Klimatyczne stawianie domków i inne takie. I przynajmniej w teorii jest to fajne, bo każdy budynek możemy obracać co pięć stopni i nie ogranicza nas żadna siatka czy kafelki. W praktyce sprawia to jednak więcej frustracji niż daje wolności. Trudniej wymierzyć odległości, a granica budynku wykracza znacznie poza jego faktyczny model. Zapewne po to, żeby kmiecie nie blokowali się w przejściach i zawsze mogli obejść daną budowlę. Tyle że przez to rozwiązanie optymalizacja przestrzeni w zamku straciła sens jeszcze bardziej niż kiedykolwiek. Do tego durny obóz drwali zajmuje pół mapy i zawsze jest problem sensownie go upchnąć. Stawianie murów to tragedia. Wszystko się o wszystko blokuje, zawsze kąt będzie nie ten, wiecznie brakuje miejsca, a wieże i bramy są komicznie wielkie, że bardziej przeszkadzają niż robią wrażenie wow. Dodatkowo rozmiar chat kmieci zależy od odległości od siedziby lorda i to jedno z najgłupszych rozwiązań, na jakie Firefly wpadło w historii serii. Zabiera tylko wolność projektową i sprawia, że nasz zamek w każdej misji wygląda niemal identycznie, choć i tak z jego rozbudową nie poszalejemy, bo na mapie zmieści się tylko sto dwadzieścia pięć budynków. Twierdza trzy to bezduszna gra, która wszystkie świetne pomysły pierwszej odsłony spuszcza w toalecie, udając jej super kontynuację. Naprawdę można odnieść wrażenie, że Firefly musiała nastąpić jakaś zbiorowa amnezja, skoro w dwa tysiące jedenastym roku wydali to paskudztwo. Beznadziejna ekonomia, zepsuty balans jednostek z tragiczną responsywnością, a przy tym nieintuicyjne stawianie budowli i fabuła wydmuszka, która wywołuje tylko jedną pozytywną emocję – ulgę, gdy się skończy. Jednak wcześniej cię zirytuje i zostawi po sobie potężne poczucie pustki. Otóż w ostatniej misji kampanii militarnej, po pokonaniu wojsk oblężniczych Wilka, który to osobiście czeka na szczerym polu i nie wiadomo czemu nie wykorzystano jego modelu, tylko model rycerza, skoro jest on zaimplementowany w grze, ten ucieka. Nasz bohater rusza w pogoń, by wpaść w jego pułapkę i zostać schwytanym.
Byłem przygotowany. Użyłem innej przynęty, a ten idiota dał się nabrać. Miałem go. Tym razem ja wygrałem.
Koniec fabuły militarnej. Nic więcej, żadnej puenty i potężne uczucie niedosytu. Ja naprawdę tego nie rozumiem, jak mimo tak świetnego materiału źródłowego udało im się wydać tak tragiczną kontynuację. Weź mnie już nawet nie denerwuj.